Film, który budzi wiele kontrowersji i który powoduje gorące dyskusje, jak to w końcu z nim jest, czyli Pan T. I każda kolejna projekcja tego filmu, zamiast to uspokajać, to jeszcze więcej dolewa oliwy do ognia, bo kolejne osoby oglądają ten film i kolejne osoby mają swoje własne zdanie.
I kolejne, właśnie, czy to jest, powiedzmy do końca, film biograficzny i czy to jest rzeczywiście film o Tyrmandzie?
Czy to jest...
To są te pytania kolejne, które padają i te najważniejsze pytania, które no tutaj oczywiście je zadamy, natomiast nie wiem, jak będzie z odpowiedzią. Pewnie częściowo odpowiemy.
To jeszcze... Ja jeszcze może tylko finezyjnie powiem, że chodzi o film Pan T i co się kryje właśnie za tym, za tą literką T. Czy kryje się Leopold Tyrmand?
No właśnie, ja myślę, że odpowiedzieć możemy spokojnie, że jednak jest to opowieść, która jest bardzo wyraźnie inspirowana jego życiem, bardzo wyraźnie inspirowana dziennikami, czy dziennikiem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt cztery. I myślę, że to jest to, czego możemy się spokojnie trzymać. To znaczy, rzeczywiście Leopold Tyrmand był postacią tak charakterystyczną, tak wyjątkową, barwną, niepowtarzalną, że opowiadanie na okrągło, że to jest o kimś podobnym albo o kimś, kto...
Takim everymanie, tak.
Tak, no, no, no to nie był Everyman przede wszystkim Leopold Tyrmand, więc to jest absurd. Ale nie o tym chcę tutaj nawet mówić, tylko wydaje mi się, że te odniesienia do jego życia są tutaj trochę zakamuflowane, finezyjnie i tak dalej. To zresztą wydaje mi się, że to, to się fajnie odbiło w ogóle na jakości filmu, to pewnie o tym jeszcze powiemy za chwilę. Natomiast no, te odniesienia są ewidentne, inspiracje, cytaty z dziennika, ale też inspiracje życiem Tyrmanda też ewidentne, no, o tym pewnie też za chwilę jeszcze powiemy nieco więcej, mówiąc już o samym, oczywiście o samej opowieści.
Dużo nas czeka tutaj do powiedzenia, bo to rozumiem, że za chwilę o tym powiemy. Spróbując streścić ten film, e, można co najwyżej e, zniechęcić do jego obejrzenia, prawda? Bo mówimy tutaj o artyście, o pisarzu, który żyje w czasach, do których jest kompletnie nieprzystosowany. Niedostosowany do życia pisarz. Trochę słabo to brzmi, prawda?
Nie, znaczy tak, ja bym to nazwał zupełnie inaczej. To znaczy nie to, że niedostosowany, tylko ktoś, kto chce żyć bardzo po swojemu, tak? Znaczy po swojemu, według własnych reguł, własnych zasad, z takim wewnętrznym, moralnym kompasem i jednocześnie gdzieś wolnym być przy tym wszystkim. I wolnym na każdym poziomie. To znaczy on chce być, właśnie jest taką barwną postacią, która się ubiera po swojemu, która ma własny styl, która się rzuca w oczy od razu, która lubi to, czego większość jeszcze nie lubi, bo on przecież już wtedy słuchał jazzu, czego jeszcze aż tak nie było powszechne, prawda? Więc jest gdzieś w awangardzie. Chce być wolny, chce czuć się wolny, chce być taką gdzieś w, w kontrze do tego szarego, perelowskiego, za przeproszeniem, syfu, prawda, że już tutaj się tak to nazwę. I on rzeczywiście gdzieś jemu się to udaje, to znaczy oczywiście płaci za to cenę, tak? I to jest film na takim poziomie uniwersalnym oczywiście o tym, tak? O takiej jednostce, która próbuje się odnaleźć w tym systemie i, i chociaż jest tym gorszym sortem, Określenie jakże aktualnie brzmiące, jak wiele mówiące, to jednak no, gdzieś mimo wszystko udaje mu się przeżyć i godnie przeżyć, prawda? No i tak, no ale oczywiście to trochę teraz to zabrzmiało tak, jakbyśmy opowiadali jakąś film historyczno-biograficzno-polityczny i tak dalej. A to nie wszystko wyjaśnia, bo od razu trzeba sobie powiedzieć, że to jest film wyjątkowy, jeśli chodzi o konstrukcję, wyjątkowy, jeśli chodzi o styl, zaskakujący, mieszający gatunki i jeśli chodzi o to, na pewno jest to ogromny plus tego filmu, że rzeczywiście jest zaskakujący, w sensie formalnym.
No tak, no, biograficzny po trosze jest, bo to już, to już powiedzieliśmy, jeszcze można powiedzieć, że taki właśnie jest komediowy przy okazji, prawda?
Ale też właśnie... No właśnie, bo jest on, oczywiście, są takie momenty, że on jest rzeczywiście momenty, no, są biograficzne, kiedy Pan T, tak to nazwijmy, czy tak go nazwijmy, pisze dobrego. No, oczywiście wszyscy wiemy, że ten, no wiadomo, no, że zły został zamieniony na dobrego, tak?
Tak. Cóż za niespodzianka.
No właśnie, więc te elementy jakieś tam biograficzne się pojawiają i tak dalej, ale czasami jest oczywiście tak, czy właściwie są różne części, ten film ma różne fragmenty, to się zmienia i gatunek, i konwencja, jak powiedziałem wcześniej. No i rzeczywiście i tutaj jest tak, że właśnie ten film biograficzny częściowo tak, później jest oczywiście też trochę takiej satyry, takiego absurdu perelowskiego, no to wszystko właściwie no gdzieś jakbyśmy przez chwilę, mamy takie wrażenie, że jakbyśmy oglądali, nie wiem, trochę Barei, no właśnie coś takiego, prawda, więc to zupełnie no, no, odmiana, tak, i takie przewietrzenie, zupełne zaskoczenie.
Trochę Barei, co? Tak? Hmm? Trochę takiej sensacji niby, wiesz...
Tak, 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 tak. To rzeczywiście trochę takiego kryminału jakby coś, no troszeczkę, tak? A, a poza tym oczywiście, co jest bardzo ciekawym takim zabiegiem, y, y, idzie w stronę takiego oniryzmu też, poetyckiego takiego klimatu, takiej senności, że właściwie gdzieś ta, sen, ta rzeczywistość z, z fikcją się zaciera, znaczy właściwie to wszystko nie wiemy, czy istnieje, czy jest wymyślone. I tutaj właściwie no, są te różne skojarzenia. Trochę to gdzieś tutaj, zwłaszcza to, to że mamy do czynienia z rzeczywistością okołopałacową, warszawską, Pałac Kultury i Nauki, to, to często gości w różnych filmach przecież, ale te, i ten Pałac Kultury i te okolice Pałacu Kultury, no gdzieś skojarzenia y, y, przywołują chociażby z prozą Konwickiego, prawda? Ale nie tylko dlatego, bo proza Konwickiego gdzieś mi wracała cały czas, to znaczy zwłaszcza proza Konwickiego, oczywiście no, filmy częściowo też, no filmy dlatego, że on gdzieś zacierał i w filmach, i w prozie zacierał te granice właśnie między jawą a, a snem, to znaczy to też nie wiedzieliśmy do końca, gdzie jesteśmy, czy, te, czy, czy ci bohaterowie istnieli naprawdę, czy nie, czy to się wydarzyło naprawdę, czy nie, no gdzieś to taki klimat małej apokalipsy też, ale trochę jak daleko stąd, jak blisko, ale też trochę jego prozy w ogóle, więc ja myślę, że tutaj te skojarzeń jest bardzo dużo, dużo takich właśnie y, nawiązań stylistycznych właśnie dość y, oryginalnych nawet.
No tak, powiedzieli, że to są okolice Pałacu Kultury i swoją drogą jest to przepięknie pokazane w tym filmie.
Tak.
Te zdjęcia, łączenie prawdziwych obrazów z wytworzonymi w komputerze, no daje taki efekt, no czujesz, no co prawda ja wtedy tam nie byłem, prawda, <laughs> i nie wiem jak to wyglądało, ale czujesz jakbyś się przeniósł do tych Warszawy lat pięćdziesiątych.
Mhm. Mhm. Ale da, tak, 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 tak. Wierzymy w to. No, zdjęcia Adama Bajerskiego, dodajmy to też ważne tutaj chyba przy tej okazji nazwisko. I myślę, no, czarno-białe y, y, nie mogły być in, inne chyba w, w tej sytuacji, w tej rzeczywistości. I myślę, że tutaj, y, i oczywiście to, to jest tak, że na razie mówimy o, y, prawie o samych plusach, prawda, y, tego filmu. Y, zostańmy, no, możemy jeszcze chwilę zostać.
Zostańmy przy tym. <laughs>
Y, Myślę, że dla tych, którzy oglądają ten film i dla fanów na przykład Tyrmanda, czy dla tych, którzy, nie wiem, robią jakieś smaczki związane z jego biografią, no myślę, że nie, niewiele tam będzie zaskoczeń może jakichś wielkich, tym bardziej, że tam się no, kurczowo się nie trzymają oczywiście jego życia y, twórcy. Tam są różne takie zabawy, różne nawiązania, tak jak wcześniej już powiedzieliśmy, no, też dużą część tego filmu zajmuje ta historia związku y, pisarza z nastolatką, szesnastolatką, no znaczy tak było przynajmniej w dzienniku.
No tutaj jest troszkę starsza, przygotowuje się do matury, to...
No to tak rok, tak, rok starsza teoretycznie. Z nastolatką Bogną, która była w dzienniku Bogną, tutaj jest Dagną. Tak naprawdę była Krystyną, ale to już nie będziemy, <laughs> tak nie będziemy, bo, bo nie wiadomo do czego dojdziemy, jak będziemy tutaj rozsupływać wszystkie tajemnice. No ale ja myślę, że tutaj no, możemy się tutaj oczywiście pobawić, tutaj jakieś anegdotyczne historie i tak dalej, wszystko jest okej, fajne. Tylko tyle, że, tylko tyle, że ja nie jestem przekonany, czy akurat ten, oglądając ten film, czy przez cały czas tak naprawdę nas wciąga. Czy to jest historia, która po prostu nas wciąga, to myślę, że trochę nawet te zdjęcia, które są takie fascynujące chwilami, które nas tak trochę odciągają jednak chyba od sedna czasami. To znaczy, myślę, że one mają w sobie ten y, y, urok, taką oryginalność, prawda? Gdzieś czasami wchodzimy w te różne światy odrealnione, ale nie wiem, czy trochę nie oddala nas to jednak od bohatera.
No mnie ten klimat kompletnie pochłonął w, w tym filmie, i, i, ale, ale też jakby czułem, y, y, czułem mocno się tym, zagub- <laughs> może nie tyle zagubionym, ale tym bohaterem, który jest w kompletnie jakby z innej bajki w stosunku do tego, co go otacza.
A w klimat wchodzimy, ale to w klimat wchodzimy.
To, to gdzieś ja, ja to na, na każdym kroku odczuwałem w każdej kolejnej scenie. Myślę, że też dobrze do roli dopasowany jest, jest Paweł Wilczak, który właśnie też z takim y, lekkim dystansem do całego świata yy, przyjmuje przy okazji z dużym, z dużym spokojem to co, to, co go otacza.
Tak.
Tam jest taka bardzo dobra rozmowa jego z, w, w Urzędzie Bezpieczeństwa.
Rodziny macie?
Nie.
A widzicie, i już jest problem. Bumelka, dodawanie się z dziwkami. Szkoda.
Wie pan, ja jakoś wolę towarzystwo dziwek niż inteligentów.
Zresztą też znako- ze znakomitym finałem, prawda?
No. Tak, tak, no właśnie.
Nie będziemy, nie będziemy więcej zdradzać.
Yy, yy, powiedziałeś o Wilczaku, on rzeczywiście to się sprawdza yy, bardzo dobrze, ale też wydaje mi się, że on też jakoś bardzo nie pogłębia tej postaci, prawda? Znaczy mi się wydaje, że on po prostu yy, jest, dobrze wygląda, I wydaje mi się, że jakby nie przeszkadza, no, znaczy, ale nie jest to postać jakoś bardzo zniuansowana, też jakoś, nie wiem, nie oddaje jakiejś całej palety emocji i tak dalej, bo chyba nie, też nie o to chodziło. No. W każdym razie, jeśli mówimy o Wilczaku, jeśli mówimy o tych różnych, bo teraz przywołałeś wcześniej różne ciekawe fragmenty, czy bardziej, czy mniej zabawne z tego filmu, to wydaje mi się, że to jest scena, o której nie możemy nie powiedzieć, a która, do której musimy przejść jak najszybciej.
Mocne. Dostałem od pierwszego sekretarza Uzbekistanu. Oni to uprawiają tam w ramach tradycji narodowej.
No to jest ta scena, która pewnie, pewnie wszystkich, wszyscy będą ją pamiętali i pewnie stanie się taką kultową.
No, przejdzie do historii.
Przejdzie do historii zdecydowanie.
Zresztą cytując dokładnie to samo mówią w filmie.
Miejsce w historii miałby pan zagwarantowane.
No są właśnie takie fajne scenki, które myślę, że naprawdę to rozładowują to napięcie.
No słuchaj, rozmowa filozofów to jest jakby kwintesencja P R L-u, to co oni robią i to co, co sobie rozmawiają i jeszcze no, świętej pamięci Kazimierz Kutz jeszcze też się pojawia, który jakby kończy ten dialog, dialog w sposób perfekcyjny.
No właśnie, też. Mhm. Tak, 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 tak. Mhm.
Parmenides twierdził, że to byt pierwotny, niezmienny, pełny i niepodzielny.
Ale z kolei Spinoza dodawał: odwieczny i nieskończenie doskonały.
Pierdolenie. Pojęcie substancji już dawno bezpowrotnie utraciło swój pierwotny sens.
No właśnie, więc mamy takie smaczki tutaj. Rzeczywiście warto to tropić, uważnie oglądać, żeby nam nic nie, nie przeoczyło. No oglądać uważnie też dla obrazu, który jest no jednak wyjątkowy dosyć.
Ja jeszcze tylko, jeżeli chodzi o to, bo to zaczynamy pomału wymieniać i przypominać sobie scenki i, i kto w nich gra, to ten film jest tak nafaszerowany y, właśnie smaczkami, drobnymi rolami. No nawet te, tam jest taka drobna rola Jana Nowickiego, ale, to, ale idźmy dalej, jeżeli już y, Pan T idzie słuchać w tajnym klubie jazzu, no to kto ma grać?
Mhm. No właśnie, to tak, tak, tak.
No kto gra? No, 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 więc w tym momencie na, na, no dokładnie na saksofonie swój własny akurat kawałek do tego filmu skomponowany, ale to już takie postaci pojawiają się na, na każdym kroku.
Michał Urbaniak. <laughs> Mhm. No właśnie, no więc nie będziemy wszystkiego zdradzać, oczywiście tam jest jeszcze więcej różnych perełeczek i, i zaskoczeń. Film myślę, że niezły, pomimo różnych tutaj rzeczy, do których się doczepiamy. Bo...
Ale wiesz co, powiem Ci tak, bardzo dużo powiedzieliśmy o tym filmie dobrego, delikatny minus taki mocny, takiego prawdziwego intelektualisty i to wszystko, więc jakby per saldo warto...
Mhm. A, to mówiłeś coś o mnie, że tutaj niby...
<laughs>
A, nie, nie złapałem, o czym mówisz. O kim i o czym, no dobrze. To w takim razie już chyba najwyższy czas kończyć.
Słuchajcie, Pan T, warto obejrzeć ten film, nawet jeżeli opisy tego filmu mogłyby Was zniechęcić i akurat nie jesteście fanami Leopolda, Leopolda Tyrmanda, i tak, i tak warto ten film zobaczyć. Zgadzasz się ze mną?
No tak myślę, tak, no. <laughs> Do zobaczenia.
Do zobaczenia.